Grupa Putina tutaj działa i przez cały czas władze na to pozwalają. Przez cały czas władze pozwalają też na to, żeby łamana była ustawa regulująca sprawę demonstracji, bo ci kontrdemonstranci powinni być odsunięci od tego miejsca co najmniej na sto metrów. Ale miejmy nadzieję, że ten czas się skończy. Ja jestem pewien, że on się skończy. Trudno tylko w tej chwili powiedzieć, czy będzie trzeba czekać prawie dwa lata, czy dwa lata, czy też będzie to szybciej. Ale zapewniam, że przez cały czas będziemy walczyli o prawdę, o katastrofie smoleńskiej, o zbrodni Putina i jego ludzi i będziemy także działali w tym kierunku, by ta władza, która tu przyjdzie, dokładnie ustaliła, kim są i kto wspiera, kto opłaca tych, którzy tutaj co miesiąc robią awanturę i żeby zostali oni odpowiednio ukarani. I żeby także ci, którzy są po prostu chorzy, jak ten, który tu stoi naprzeciwko mnie, byli poddani leczeniu, a nie zakłócali uroczystości żałobne.